Cześć, witam Was wszystkich w kolejnym filmie. No, jak możecie szybko zauważyć, rozpoczynamy uprawę pod żyto. Działka tutaj została 3 dni temu zaorana. A ja dzisiaj jest 5, tak? Dobrze? Tak, dzisiaj jest 5 września. Zaczynam uprawę. Normalnie, prawdopodobnie w normalnym gospodarstwie ta ziemia mogłaby sobie tak leżeć aż do terminu siewu. I przy wykorzystaniu brony aktywnej i siewnika na tak zwaną razówkę można byłoby to uprawić i zasiać. Natomiast no tak jak już wielokrotnie Wam mówiłem, wy wiecie, dlaczego ja uprawiam wcześniej talerzówką. To jest dość płytka uprawa, tak żeby wyrównać powierzchnię pola, doprowadzić już do względnie dobrej struktury i dać szansę przede wszystkim chwastom, które w gospodarstwie ekologicznym są naszym największym wrogiem, zaraz po chorobach grzybowych. Chcemy, żeby tutaj po prostu część chwastów, których nasiona są na wierzchu, które mają szansę się szybko przebić i ewentualnie konkurować z żytem, które tu będzie siane, żeby mogło to wzejść, a my przy siewie z broną wirnikową po prostu te chwasty wszystkie zniszczymy i zapewnimy roślinie głównej odpowiednie warunki te pierwsze dni do wzrostu, bo praktycznie żyto po wschodach, jeżeli jest czyste i zacznie jeszcze rosnąć, przy jeszcze gęściejszym siewie, który planujemy w tym roku, da na pewno efekt czystego pola. Może sobie zrobimy, o, może w ten sposób, bo już nie chce mi się zawracać. Jeździmy na dwa ciągniki, mamy do uprawienia 25 hektarów. Taka będzie w tym roku struktura zasiewów żyta w naszym gospodarstwie. 25 hektarów to jest dość sporo. To wynika z tego, że na przestrzeni ostatnich 3 lat zaniedbaliśmy płodozmian. Co prawda zaniedbaliśmy, to może nie jest do końca dobre słowo, bo to nie wynika z tego, że nie chciało nam się wprowadzać płodozmianu, tylko z jakże mądrych Regulacji unijnych, państwowych i tak dalej, i tak dalej. No, żeby skorzystać z programów europejskich wszelkiego rodzaju, no to trzeba spełniać jakieś warunki. Te warunki spełnia się często właśnie przez odpowiednią strukturę zasiewów. Nikogo nie interesuje, że w ekologii ja większe pieniądze zrobię na, powiedzmy, na gryce niż na owsie czy na odwrót. I przeliczniki takiej wielkości ekonomicznej do każdego hektara potencjału ekonomicznego są sztywne, nieubłagalne. I po prostu, żeby korzystać z różnych środków, bo po to one są, one się niedługo skończą, no musieliśmy modyfikować ciągle nasze struktury zasiewów. No i to wyglądało tak, jak wyglądało, więc od tego roku rezygnujemy z pszenicy. Wchodzimy z powrotem do naszego starego płodozmianu, czyli gryka, znaczy zacznijmy od początku: żyto, owies, gryka, koniczyna czerwona na nasiono. To da nam dość dobry płodozmian, dość zapewniający dość czyste uprawy, bo w dobrym roku owies praktycznie tak jak w tym widzieliście, ściernisko jest rewelacyjne. Żyto również dość dobrze sobie radzi z presją chwastów. Gryka, no to zależy od roku, ale jeżeli będą dwie uprawy mocno walczące z chwastami przed gryką, jakim jest żyto i owies, myślę, że gryka też będzie miała troszeczkę łatwiej. Gryka też ma właściwości czyszczące, że tak powiem, pole, ale pod jednym warunkiem, że rok jest gryczany. Jeżeli pogoda nie dopisuje, to gryki nie ma, tak jak w tym roku. W tym roku zbieraliśmy grykę po 650 kg z hektara, no i to tyle. Jeżeli chodzi o pszenicę, ona wypada nam, nie wiem na jak długo, na pewno nam wypada, z tego względu, że my do niej wrócimy i ona wtedy będzie w tym pierwszym roku czwórpolówki będzie dzieliła tam odpowiedni areał na pół z żytem. Myślę, że z żyta nie zrezygnujemy, jest to wdzięczna uprawa. Póki my mamy na nią zbyt, to nie widzę przeciwwskazań, żeby ją uprawiać.
A w późniejszym czasie wrócimy do pszenic. Musimy doprowadzić pola do porządku, odchwaścić je naturalnymi metodami, uzupełnić składniki odżywcze na tych działkach, gdzie mieliśmy prawie że pszenicę w monokulturze. No tak wyszło, więc one są już wyeksploatowane, te pola. Myślę, że w przeciągu 3 lat to się wszystko wróci do normy. I przy nawet jest możliwe dobre planowanie po prostu innych roślin. W tej chwili pszenica nam się nie opłaca. Pszenice rosną, rosną bardzo ładne. W tym roku wyglądały w niektórych miejscach tak nawet pod 4 bym zaryzykował, wyglądały lepiej na niektórych działkach jak żyto. Ale no przy tak ubogim płodozmianie niestety utrzymanie zdrowotności roślin w ekologii bez stosowania jakichkolwiek środków ochrony roślin, no nie licząc tam miedzi, którą możemy, ekologiczną, którą możemy popryskać, która nie jest takim prawdziwym fungicydem, takim mocnym może powiedzmy. No i tak sprawa wygląda. No koniczyna na pewno będzie kontraktowana. Ona sobie też tutaj bardzo ładnie poradzi z chwastami, likwiduje perz, także kurczę, no same pozytywy. To nam pozwoli w przyszłości ograniczyć nawożenie nawozami i przede wszystkim zaoszczędzić pieniądze, bo tak jak powtarzam, nieważne czy sypię 6 ton, czy 4 tony, czy 12, najważniejsze jest to pod kreską. Jeżeli zarabiamy więcej sprzedając 2 tony takiego, a nie innego towaru, no to trzeba to robić. Sytuacja się zmieni, no to będzie trzeba zmieniać profil gospodarstwa i tak to wygląda. Przede wszystkim gospodarstwo, oprócz takiej mojej małej pasji, jest interesem. No, my pracujemy, uprawiamy gleby nie po to, żeby pokazać wszystkim naokoło, jacy jesteśmy dobrzy, tylko przede wszystkim po to, żeby żyć, a że każdy z nas na pewno chce żyć na coraz lepszym poziomie, więc staramy się na każdym kroku maksymalizować zyski. Pewnie was jeszcze zastanowi, dlaczego robimy na dwa ciągniki i czym robi tato. Tato pracuje 5R, zapiął się do brony wirnikowej od siewnika, siewnik odpiął i te gleby, które są najcięższe, takie typowo gliny, gdzie no, na pewno nie wygląda orka w ten sposób, Czyli jest po prostu masło odwrócone na drugą stronę, ale mam kurczę słabe oko. Taki sobie pasek zostawiłem. No musimy to potraktować broną wirnikową, zwłaszcza że to w większości są małe działki. Talerzówką, żeby to zrobić, najlepiej trzeba byłoby dwa razy z większą prędkością. A tak sobie tutaj spokojnie pracujemy. 1700 obrotów, 10 km na godzinę. Nie ma potrzeby jechać szybciej, tłuc się tutaj po tym polu. Czas nas nie nagli, mamy odpowiedni timing, można powiedzieć, jesteśmy gdzieś tam cały czas w terminie się trzymamy. Także nie ma tutaj potrzeby się spieszyć. Zresztą bardzo fajnie ciągnik pracuje, pod górę nie jest przeciążany, w okolicach 70% obciążenie silnika, więc to jest takie bardzo optymalne dla niego. No i jeszcze może parę słów o naszych planach, jeżeli chodzi o żyto. Może nie tyle, może to powiem o siewie, ile dokładnie, natomiast z tamtego roku, z naszego doświadczenia po pierwszym roku żyta w naszej historii, w historii naszego gospodarstwa, uważam, że wysiew, sieliśmy kwalifikat, ale wysiew taki zalecany, jaki jest co do terminu i co do odmiany, to nie była dobra decyzja. Żyto było według mnie troszkę za rzadkie. Być może w gospodarstwach konwencjonalnych, gdzie można w każdej chwili jakiś zabieg dodatkowy wykonać, dokrzewianie czy przede wszystkim nawozy, stymulować te rośliny, to taki siew ewentualnie ma większy sens, bo jeżeli tak czy siak będziemy stosować takie, a nie inne środki, no to po co sobie generować kolejne koszty, zwiększając normę wysiewu, powiedzmy o 30 kilo, 30 kilo razy ktoś ma duże gospodarstwo, 50 hektarów, no to 3000 nie chodzi piechotą, 3000 to jest takiej powiedzmy średniej klasy wakacje za granicą dla jednej osoby. Ktoś ma 150 hektarów, no to zaraz pojedzie z rodziną na wakacje za granicę i I tak można sobie to wszystko, zresztą za granicę, no nie ma znaczenia za granicę, nie za granicę, tak sobie tylko powiedziałem. Także tak to wygląda. My będziemy zwiększać wysiew. Sialiśmy od 95, tam w granicach 100 iluś kilo. Myślę, że 130 kilo będzie tutaj odpowiednie. Siejemy nasz materiał siewny, czyli żyto pierwszy rok po kwalifikacie. W tym roku też na tym obetniemy koszty. Myślę, że materiał siewny rok po kwalifikacie przy roku, w którym żyto jest przepiękne. No naprawdę grube ziarna, to nie jest to, co... To nie jest ten materiał kwalifikowany, który dostaliśmy rok temu, czyli takie no, szpileczki malutkie, to na pewno było związane z suszą. Tylko to jest grube, duże ziarno z bardzo dużą gęstością, no wygląda kapitalnie. Także myślę, że to spokojnie wystarczy, żeby sobie zasiać, a w przyszłym roku znowu zastosujemy jakiś kwalifikat, może spróbujemy jakąś nową odmianę. Zobaczymy, na co nam Piorin pozwoli, jakie będą materiały dostępne, siewne w ekologii, których nie będzie. Także to jest jakiś tam złożony temat. Ja się postaram jeszcze poprosić tatę o zmianę w ciągnikach, będę gdzieś przejeżdżał. Nagram wam i pokażę, jak sobie radzi 5R z 2,5 metrową broną wirnikową na bardzo ciężkiej ziemi. Czy daje radę? No a między innymi też sam jestem bardzo tego ciekawy, ze względu na to, że jeszcze nie miałem przyjemności pracować 5R po zmianie mocy w ciężkiej pracy. Ta zmiana mocy jest bardzo odczuwalna, dużo lepiej się pracuje w tej chwili. I czy to w transporcie, czy przy chwastowniku, czy przy opryskiwaczu, to jest wyczuwalne, po prostu ciągnik pod górę nie schodzi z obrotów, nie męczy się sam ze sobą. Także to jest odczuwalne, ale zobaczymy, jak on się spisuje z broną wirnikową. Także na razie kończymy, ale to są dziurska. Także na razie, do usłyszenia. Cześć.